Pamiętacie akcję Płać ile chcesz? To dobrze, bo właśnie wróciła. Kilka miesięcy temu zaprosiliśmy Was do eksperymentu, w którym zaoferowaliśmy Wam moją najnowszą książkę i powiedzieliśmy, żebyście zapłacili za nią, ile możecie, chcecie i uważacie, że ta książka jest warta. Akcja poszła świetnie, ale niektórzy z Was zastanawiali się, czy poszłaby równie dobrze, gdyby chodziło o mniej znanego autora. No to sprawdźmy.
Cześć.
Andrzej Kwiecień w zeszłym roku zadebiutował u nas Metamorfem, czyli cyberpunkową, noirową opowieścią o wielkiej miłości. Wasze recenzje były na tyle entuzjastyczne i książka została tak dobrze przyjęta, że się chłopak nakręcił i napisał Dori. Powieść w tym samym świecie, choć zupełnie niezależną. Zamiast streszczać Wam Dori, udostępnimy Wam obszerny fragment, żebyście mogli poczuć klimat i zorientować się, czy to jest coś dla Was. Możecie też w specjalnej cenie kupić Metamorfa, żeby mocno siedzieć w uniwersum. Natomiast sama Dori wchodzi w akcję Płać ile chcesz. Zasady takie same jak ostatnio. Dajemy Wam w przedsprzedaży książkę w trzech formatach: e-book, audiobook i papier. Wy płacicie tyle, ile chcecie, a na naszej stronie jest pasek postępu, żebyście zobaczyli, kiedy książka się zwróciła i zaczyna zarabiać. Tak jak poprzednim razem ustalamy kwoty minimum. Jest to złoty 20 dla e-booka i audiobooka oraz 10 zł dla papieru. I to są pieniądze przeznaczone na koszty zewnętrzne, na podatki, na druk i magazynowanie książek. Cała reszta w Waszych rękach. To co? Gramy jeszcze raz?